Ciche serce na każdy dzień. Nigdy nie rozdają krzyży i nikogo nie krzyżują. Czynią to ludzie nawzajem sobie i sami sobie przez swoje zaślepienie, krótkowzroczność i egoizm. Krzyżem dla każdego jest własna pycha i własny egoizm. Jakże szczęśliwi są ci, którzy całkowicie oddają mi siebie, swoją wolę, pragnienia, wszystko, którzy kochają, pragną tylko mnie samego, ponad wszystko na świecie i ponad samych siebie. Ci są wolni i szczęśliwi, i zawsze bezpieczni, cokolwiek się dzieje. I cokolwiek ich otacza. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami, niepokalane serce Maryi módl się za nami, Jezu, ufam Tobie.